Co się może wydarzyć z jailbreakiem w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym? Eventy. Ostatnio było mówione tutaj o tym wulkanie, tak jak był nagrywany z tego. No ale dziś poruszymy oczywiście, widzowie, na ten temat oczywiście więcej tematów, więcej spekulacji, bo ostatnio to było, już wam pokazuję nawet. Ostatnio było, że no tak jak mówiłem, że tutaj tej ta pokrywa znikła, tutaj było troszkę, no wiecie, była pokrywa, nagle znikła, lawa jest prawie z podło-, z, równa z podłogą, jak widzicie, no prawie równa, więc to jest pierwsze podejrzenie. No i co, wcześniej te kraty w koło były i nagle znikły, nie wiadomo z jakiego powodu, czy wypaliło, czy co. No i właśnie w dzisiejszym odcineczku będzie więcej tego typu spekulacji. I oczywiście jeszcze wam pokażę jedną taką ciekawostkę w wulkanie. Nie wiem, co to ma znaczyć, ale y, jest tu takie coś, nie wiem, co to znaczy, czy znaczy, że czy to jakiś znak kosmitów, czy to się jakieś, czy jakieś moje potwierdzenie się sprawdza. Tego to akurat nie wiem. No i tu z tej strony można znaleźć coś podobnego, więc przypuszczenia mogą się teoretycznie sprawdzać. Pierwszy temat, co był w poprzednim odcinku, to był oczywiście temat związany z wulkanem, z jakimiś dwoma głowami, co są tam wyrzeź-, wyrzeźbione, czyli nie wiem, jakiś błąd, nie wiem, ale dziś pogadamy oczywiście na więcej rzeczy. I oczywiście kolejną z tych rzeczy to będzie o live evencie, co, co się może za rok wydarzyć. I data jest prawdopodobnie bardziej prawdopodobna, ta, której oczywiście teraz wyświetla się wam ta data na ekranie, czyli czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego, bo aktualnie powiem tak, to jest czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego, to jest aktualnie sobota, więc to jest największe przypuszczenie. Co jeszcze się mówi, o której godzinie? Godzina dziewiętnasta prawdopodobnie, ale to są tylko przypuszczenia, to może być coś, co zupełnie co innego. No i oczywiście też tak szybko małych informacji, że Jailbreak miał też dużo live eventów, na przykład w dwa tysiące osiemnastym wybuch wulkanu, w dwa tysiące dwudziestym tornado i zalewanie mapy, w dwa tysiące dwudziestym czwartym to był trailer na ten oczywiście temat. No i w dwa tysiące dwudziestym szóstym nie wiadomo, ale kiedyś była taka spekulacja jedna oczywiście na temat tych live eventów, bo tutaj była taka jedna postać, nie wiem, czy ona dalej tutaj, chyba ona dalej tutaj jest, ale byłoby dziwne, jak ona znikła. No oczywiście to coś to nie wiem, no co z tym chodzi, czy to takie specjalnie wyrzeźbione, czy to jakiś kolejny dowód, ale prawdopodobnie to jest kolejny dowód, że coś się może dziać, więc widzowie, jak za rok się okaże, że to jest coś wystawione, coś się może dziać, to by mnie akurat nie zdziwiło, to wygląda jak jakieś, nie wiem, oczy, liść, no dobra, no to mniejsza z tym. Lecimy oczywiście do tego miejsca oczywiście. Tutaj kiedyś znajdowała się taka postać.
Nie, a nie, dobra, troszkę dalej. Tu pod tym parasolem, czy gdzieś tutaj, jak, no na tej ścieżce, to był taki mały dinozaur, czy jakoś tak. Było podejrzenie, że w dwa tysiące dwudziestym drugim to się stanie, ale na, na pewno to się nie stało. W dwa tysiące dwudziestym drugim wybuchło, wybuchł event z kosmitami oczywiście, że leciały meteoryty, potem jakiś umknął sygnał. No i oczywiście, co jest najbardziej podejrzewane na rok dwa tysiące dwudziesty szósty? Na rok dwa tysiące dwudziesty szósty oczywiście najbardziej podejrzane to są, no wiem, dziwne to jest podejrzenie, ale takie jest oczywiście podejrzenie, no trochę z starego odcinka, trochę z nowego, erupcja wulkanu oczywiście. No na pewno coś się stanie, na pewno będzie więcej informacji za rok, to jest pierwsze podejrzenie oczywiście, co może się wydarzyć, yy, oczywiście widzowie za rok. Oczywiście, tak jak mówiłem, to w potwierdzeniu to nie jest potwierdzone, więc no może co innego się okazać, to jest tylko spekulacje tak zwane. No dobra widzowie, my z-, idziemy już tu do wulkanu. No i na pewno co mnie najbardziej zastanowiło oczywiście, yy, moim zdaniem to są podejrzenia, innym zdaniem pewnie se ktoś myśli, że teraz jestem jakiś, nie wiem, yy, walnięty czy coś, ale no teraz już wejdziemy, jak wejdziemy na Freecama, nie wiem, czy to jakiś obrys, ale no mówi mi strasznie coś to, że nie wiem, magma pękła i tak jak mówiłem na początku, jakieś, nie wiem, albo wyrzeźbiona, albo magma, nie wiem, to pękła skała od magmy, yy, tutaj jakaś głowa wyrzeźbiona, prawdopodobnie to jest kosmita, no i co jeszcze się może widzowie wydarzyć? Są więcej w ogóle takich, jak mówiłem, potwierdzeń takich, że prawdopodobnie to może być wulkan albo C E O znowu zaatakować, na pewno te dwie tutaj wyrzeźbione coś, nie wiem co to jest. Kolejne moje potwierdzenie to, jak mówiłem, to jest to dziwne, coś to dziwne, takie jakby wyrzeźbione. Powiem, a raczej omawiamy, co prawdopodobnie by się mogło znaleźć na, na tym live evencie oczywiście, więc z-, z-, zapraszamy do tej spekulacji. Oczywiście podstawową rzeczą to byłoby tak, C E O, nie wiem, wypuszcza jakieś sygnały czy coś tam, no tak jak to w tamtym roku w niebo. Potem, mm, albo nie, dobra, inaczej, wleci sobie meteoryt z kosmosu, nagle tak walnie tu wulkan, coś się zacznie odwalać, nagle, y, C E O napisze na komunikacie u góry, że ha ha ha, sprawdziła się moja tajna broń. No i nagle zacznie wulkan jakby wybuchać i to tyle, a druga to jest tyle, wybuchnie, zaleje mapę, potem, y, cały ekran się zrobi jakby w lawie, no i będzie wywalało z gry. To jest pierwsza oczywiście moja spekulacja. Druga spekulacja to jest taka, że na przykład, nie wiem, znowu wylądują kosmici, będzie trzeba się z nimi bić, no i nagle oczywiście, jak się z nimi pobijemy, to Będzie trzeba po mapie jeździć, szukać jakichś itemów, co będą pomagały ochronić nas przed kosmitami, nie wiem, że zbierze się jakiś itemów i się uratuje świat, tutaj na mapie jailbreaka. A trzecia spekulacja, ostatnia, to może być, że jak widzicie, tutaj jest meteoryt z poprzedniego eventu. No i że mamy te od kosmitów w jailbreaku U F O, te plazma guny, plazma force field, o te bronie, co my mamy. Yy, no dobra, to są chyba te wszystkie. No jak widzicie, plazma pistol, plazma shotgun, force field, że kosmici będą się domagali tego, żeby im te bronie zwrócić i normalnie wezmą nagle znienacka, zaatakują nie od C E O, tylko wybije zegar zero zero zero, wleci kosmity, rozwalą gun shopa, rozwalą miasto, rozwalą Crater City, wszystko prawie rozwalą, budynek więzienia nie, prawdopodobnie, albo rozwalą budynek więzienia, zależy. No i wtedy oczywiście odbiją swoje bronie, mapa cała będzie rozwalona, będzie tak jakby taka kamera już wam pokazuje, że tak leci przez mapę, tak pomaluteńku, że cała mapa rozwalona. I u góry komunikat od Badimo, czy tam od Asimo, nie wiem jak zwał, tak zwał, że no i wszystko, no i dziękuję za epicki event, yy, zrestartuj serwer, no tak jak to było w dwa tysiące dwudziestym drugim, taki komunikat. No i oczywiście to są wszystkie spekulacje, jakie mogą być moim zdaniem możliwe na live event. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Zostawcie suba, lajka, dzwonka, no i co widzowie, nara, do kolejnego odcinka.